Cześć, witajcie, z tej strony Olek i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj w sumie będziemy wbijać nowy karnet zadymiarski. Otworzę to pierwszą skrzynkę, ale będę chyba zbierał cały karnecik do końca, żeby potem go otwierać. Pan za 300 gemów, znaczy nie za kilka, tylko za 300. To tylko monetki, no przyciśnij może trochę muzykę. No to co? Robimy. Mam w ogóle jakieś misje? Mam. Dobra, za 500. I sobie zrobię no problem. Dzisiaj będziemy robić misję. No to lecimy. Go, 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 go! Och. Nadal jestem trochę chory, więc możecie zostawić za to łapkę w górę, żebym wyzdrowiał. Rozwalał go tak. Znaczy nie rozwalili, ale chociaż bramki. Nie, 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 chodź, chodź. Okej. W sumie dobry Star Power może i wybrałem. Dobrze wybił. No dobrze bardzo. Też mam emo animowaną. O nie, nie, też miałem tam, tam. To lecimy, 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 lecimy. Nie śpimy, nie śpimy, lecimy, nie śpimy, nie śpimy. Wybrani to? Tak. Ale dobre, nie dam rady. No nie, wybiła, no najgorzej. Trzymaj. No. Dasz radę, dasz radę, dasz radę, dasz radę. Proszę, proszę, nie, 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 wszystko, wszystko, na martwo. Jest, trafiłem. O. Nie. Ciężko, ciężko.
Tak, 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 tak. I zablokowana. I teraz lecimy na pełnej. Pełnej. Strzelaj, strzelaj. Jest! Mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Jest dogrywka. To dobrze chyba. Chyba. Nie lubię dogrywek, więc niedobrze. Miśka rzucę. Może to... Chodź. Chodź, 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 bo chcę uleczyć miśka. Nie, nie uleczę. Pokonam ją? Pokonam, pokonam. Ale unika. Mam ulta. Nie. Nie, no nie, nie. Odradzaj się szybko. Strzelaj, nie. Drugiego też. Nie. No co on robi? Chociaż mi trochę zrobię. Bo tutaj jaka mapka słaba. Nowe seso. A tutaj? Ej, może na tej zagramy. Na tej może. Spamimy, spamimy, nie. Tu ta jakaś Bibi, obym miał na Bibi. Mam coś na Bibi? Nie mam. Ja muszę tak robić. Może mi się uda. Obym dostał Bibi. Bibi, proszę. Colt. No to chyba mogę się pożegnać. No. Ale wyradził Colt. Rosa tutaj przy... Nie, Dynamike. Co? Gorzej. To Dynamike sobie dobrze radził. Kogo mi to... Kruk? Tak. Chyba. Nie, Jessie czy Kruk? Już nie wiem. Już sam nie wiem, sam nie wiem. Boję się, że przegram. Boję się, że przegram. Wygramy, wygramy, wygramy. Rzucam mu. <laughs> A, od bota nie dostaję. Co? No przecież oni to wygrają.
Dawaj, bij go. To ho, ho, ho. No i chociaż mam zajęcie. Pyk, pyk, pyk. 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 Dobra. A, no dobra, to zobaczę. Przepraszam, że się wyciszyłem na chwilę, ale moja babcia coś do mnie mówiła. Bardzo bym chciał to otworzyć, ale no nie. No, ale lecimy dalej. Zrobimy tą misję może. Może nam się uda jeszcze. Kogo nam zabrało? Serge'a. U, to dosyć dobre. Ale o, co chłop uciekł? Ale dobry. Dobry. No to my już to wygraliśmy automatycznie. My to już to wygraliśmy. Zdążę. No już przegraliśmy. Nie, ty się steleportuj. Dobrze, dobrze. Dobrze, Surge. Ty tam masz czekać, aż strefa nie dojdzie, im zabiera HP. A ja im bym chciał zobaczyć, no. Tam jest już robot i do nich idzie. Dobrze, dobrze idziesz. Ale nie schodź z tego tylko. Masz z tego, Surge, nie schodzić. Będę się bawił teraz. Dobra. I pójdę do Surge i będę u Surge'a. I pójdę tutaj, tak? I tutaj już będziemy, no to bota będzie. Oni już prawie mają 0 HP. U nich już jeden zginął. Ja idę tutaj. No i tutaj będę patrzył.
Znowu musiałam się wyciszyć, bo z babcią rozmawiałem, no ale wygrałem. Ale jeden tylko, jednego pokonałem. Szkoda, szkoda. O, i wpadło. Teraz co wpadło? Ale klejnoty to będziemy zbierać. Będziemy zbierać tylko klejnoty i monety. Ale mega epicki. Jeszcze wybrał. Już aż można dropnąć. Co? A jest takie coś, że można wypróbować Asha skina? Jest, dobra, wypróbuję Asha skina. Ninja Ash. I ocenię go. Bo Ash to tam 8 na 10. Co? O, ale fajne. 800, drugi. Po ile? Po tyle. Robociki trochę inne są. Dobra, i mam fulla. I teraz tak, ja muszę jeszcze bardziej się przyjrzeć tym robocikom. One są zmienione? Nie wiem, zobaczę jeszcze. Od normalnego Asha. O, do Asha tutaj. Wypróbuję. Chyba są takie same. Nie wiem. O, może naładuję szybko ulta. Dobra, mam. I jak to wygląda? Nie, inne. I to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawiajcie łapki w górę, 3 łapki w górę równa się kolejny odcinek z Brawl Stars. Subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, wpadajcie do Igora na kanał Igo Brawl Stars, subskrybujcie mu też kanał. I to tyle w dzisiejszym odcinku, więc elo!